Się bić.
Aha, dobra, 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 no dobra, no to ma sens, nie?
Tak Krzysztof powiedział.
Ale mają randomy.
Mają randomu.
No to jak na pięści będziemy się napierdalać?
Nie wiem, nie wiem.
Normalnie na sam koniec rzucasz wszystko, co masz i się na, na, napierdzielamy na pięści.
Dopiero?
Dobra, Abu Dhabi dostał. Ktoś się podniósł.
Uuu, nie, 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 o nie, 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 o nie, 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 nie.
Ktoś tu łazi, kurwa.
Oni mogą patrzeć z dachu, wiesz?
Oni mogą być pod wieżą, mogą patrzeć z dachu, co?
Dobra, idę sprzedać.
Biegnę, biegnę. Kurwa. Oni gdzieś tu są, tylko gdzie, kurwa? Biorę ten zrzut hajsu tu. Michał, gdzie ty tam pojechałeś?
A wydawało mi się, że będą tu. Już idę do was, wracam.
Mm. Kamizelka tu jest. Mm. Mm. Co, idziemy do Tomek?
Ten random to jest afek.
No tak, no.
A, dobra. A setówka tu, Michał. Amunicji nie ma.
Oni mogą być na kontroli, chłopaki.
Też mi się tak coś wydaje. Nie polecieli tak normalnie, jak zawsze lecimy.
Jak
Albo, albo, albo ty tam latają, więc mogą tam być, no.
mogą tam być.
Ja idę może tutaj na linkę rzucę.
Jak wyście latali, to ja nie powiem, gdzie myśmy latali. No ale oni mogą być tam, gdzie wam się wydaje, że oni są, a ich tam może nie być. Takie to jest takie pogmatwane.
Pleców powalony gościu.
To tu jest jak coś.
Oni są łaźnia, bo pod nami ktoś kurwa lata. Na mnie ktoś. Nie wiem, gdzie oni mogą być, kurwa.
Tu się mocno biją na dole.
No gdzieś są.
No mnie się wydaje, że oni są na bio.
Randomów mieli, bo Krzysiu mówił, że mieli.
No.
Ej, skoczył od dziadka ktoś. Predator, nie wiem, czy to nie Krzysztof. Na dropa tu.
Od dziadka powiadasz.
Bo dropy leżą między dziadkiem a wieżą.
Nie widzę tutaj nikogo.
I tam ktoś...
Ale tutaj popatrz. Na traktorce na dole. Na dachu są.
Ej, snajper jest! Faktorka za kominami, za kominami faktorka jest. Mogą być oni. Bezpa spaliłem.
Aktorka kominy, to mogą być oni.
Tak, ale strefa ma trzydzieści teraz.
Tu są, tu, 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 pod wieżą, pod wieżą są, pod wieżą są. Oni się nie odzywają, nie?
Kurwa, Tomek.
Pod wieżą są.
No. A bo oni są na imprezie. Oni zostali na imprezie. Mam Krzysztofa. Mam Krzysztofa. Pod dachem.
Okej, okej.
Krzysztof pod dachem był, ja go zrobiłem.
No to polecieli do przodu.
To gdzieś tu kawior jest, ale nie miał broni swojej.
Nie chce mi się wierzyć w to, że, że wylądował teraz na dachu. To na pewno nie był Krzychu. Musiał być bot.
Bezpa spaliłem.
Ja cisnę do przodu po peronkach.
Pod nami, Litwin, pod nami.
Idę dach. Ja jestem dach, panowie.
Strefa.
A Krzysztof to... A, ma Krzysztofa jeszcze raz. Tomek ma Krzysztofa. Pod dachem.
Dobra, blisko ja mam.
Chyba randomy od nich byli, nie wiem.
Eliminacja. No ale był white. Dobra, chodź do góry.
Nie?
O, Krzysztof próbuje dołączyć, to już wyjebany.
No, mówiłem ci, że wipe był.
No to, e, to byli ich randomy widocznie. A może tam?
No, mówiłem, że to randomy od niego.
O. Michał, gdzie tam masz kogoś?
Leży jeszcze trzeci jest przede mną.
Ale ktoś, ale ktoś tu jest. Wykrywa mi kogoś.
Ja mogę na, mogę na sklep, czy nie bardzo?
Nie wiem, wykrywa kogoś Artek.
Ja jestem na sklepie, możesz.
Lądowisko ktoś jest, Michał.
Jest, słyszę właśnie.
Zaawansowane mamy.
Co jest?
O kurwa. Pany bije z prisona.
Nie ma, nie ma, nie ma go.
Dobra.
Spokojnie, nie ma już go. Nabity. W minę w las. Dobra. Chemical. Nalot. Dobra.
Kogoś tam zabiłem.
Przedłużam. Biorę nalot jeszcze. Bezpa przedłużyłem.
Na dole są. Na dole są. Na dole są po lewej.
Ale mamy prison jeszcze strefę mamy na rogu.
No tak, ale na dole.
Ta, ta. Ja chyba do prawej idę, Tomek. Nie wiem.
Nie, nie, to nie ma się co wychylać.
Ale są, są, są.
Za daleko.
Słyszę, jak strzela. Tak.
Już z lewej jest. Na sklep idzie.
Ej, trzech na dwóch.
Patrzę sklep, ale nie widzę. Jest na sklepie, jest, jest tu za rogiem. Obaj, obaj są. Jeden na piętrze, drugi za rogiem, na dole. Dawajcie do lewej, do lewej. Dawajcie do lewej. Do Michała, Tomek. Nie.
Jeden leży.
Nalot poszedł.
Jest jeden w środku po prawej.
O panie, ale kurwa harpagan.
Rybak, rybak.
O, jest dobry, jest dobry, pany.
Mam.
Ki.
Jest, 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 jest.
Ale on wykupił chyba, czy nie?
No nie wiem właśnie.
Wyście kupili.
Mówię, że jeszcze ktoś jest.
Zdech w gazie.
Jakaś...
Kurwa, ja mu wykończenie, myślałem, że ostatni rybak.
Tamten powalony chyba leżał, wiesz?
Aha.
W gazie.
Tak fajnie.